Cześć, z tej strony Footballyoda i dzisiaj zobaczycie recenzję od tego U-Winga. Ja niestety już nie mam pudełka, bo chyba miałem ten zestaw 3 lata temu, o ile się nie mylę. Ale mam zdjęcie, więc prezentuje się on tak na pudełku. Mamy tutaj B-Stan, mamy Rebelianta, mamy U-Wing pilota, czyli kierowcę U-Winga, Cassiana i Jyn Erso. Od tyłu wygląda tak. Oczywiście ma rozkładane o te, wiecie, skrzydła. Ja wam potem pokażę. Drzwiczki tu też. To jest pod jakby, o, to jest tu pod i nad jest ten. Tu jeszcze, a to zresztą zobaczycie u mnie, jak ja wam to wszystko pokazuję. To widzimy się przy recenzji.
Wygląda oto ten zestaw.
Tak wygląda Cassian. Albo dobra, potem wam pokażę. Najpierw przejdźmy do statku. Długi jest ten zestaw. Tak wygląda. Tu ma naklejki. Jak ten zestaw Myśliwiec TIE Kylo Rena był super, to jednak ten jest moim ulubionym zestawem. Ze Star Wars oczywiście. Tu jak klikniemy, tu są takie schowane przyciski. Tu, tu, zobaczcie. Jak klikamy to, to wylatują strzałki. Gdzieś, jeżeli ten albo ten pociągniemy w stronę tego, to się leciutko otworzy. Tak wygląda w środku. Jest to siedzenie. Wsadzimy tu pilota, niech siedzi. Będzie kierował. Są tu takie silniki. Tak wyglądają. Tu można przekręcać. Ale to jest tak naprawdę do niczego. Teraz przejdziemy chyba do najważniejszej rzeczy, czyli oto te skrzydła można otworzyć w ten sposób. W ten, wiadomo. One się... O, odczepiło się. Dobra. I wtedy wygląda tak. No, jest super. Tutaj teraz przejdźmy do dołu. Tu są te drzwiczki. To się otwiera. Tu można wpakować postacie. Tu są takie strzałki, którymi, wiecie, można przekręcać je. A U-Wing od dołu. Tu ma szybę. Tu są naklejki naklejone. Dwie.
Jeszcze tu się otwiera, ale tu nic nie ma w środku niestety. Zacznijmy od pilota. Pilot ma super strój, dużo detali. Chyba ogólnie seria LEGO Star Wars to jest moja ulubiona seria. Mają bardzo dużo takich detali, właśnie zestawy, super są te zestawy, duże. Tak od tyłu wygląda. Kask tak wygląda. Są okulary, ale w twarzy. Ale jest, o ile się nie mylę, druga twarz. A też z tym, ale jest wystraszony pilot. Dobra, pilota wkładamy znowu do pojazdu. Teraz jest oto ta figurka. Ta twarz jest wyśmienicie dopracowana. Strój zresztą też. Tak wygląda od tyłu. Jeszcze pokażę wam. Tak się doczepia. Teraz po prostu zwykły rebeliant. Super strój. Hełm zresztą też. Tak tył wygląda. Chyba nie ma drugiej twarzy. No, tak myślałem, nie ma. Tak wygląda. Teraz Jyn Erso. Ma tu taki srebrny pistolet. Ma tą swoją broń do bicia. Torebka. Tutaj ma czapkę. Oczywiście te okulary można odczepić, ale nie ma sensu. Ma tę swoją narzutę. Dobra, zdejmę tą narzutę. Tak wygląda bez swojego płaszcza. Naprawdę też jak każdy strój ze Star Wars, nie będę się powtarzał, ale ma takie dobre detale. To jest druga twarz. Lecimy do Cassiana. Teraz Cassian, moja ulubiona figurka, jak i postać z Łotra 1. To jest ta jego kurtka. Jak już widać, ma drugą twarz, zaraz wam pokażę. To nie wiem, czy ta snajperka była z nim, czy ja mu po prostu dałem. Już nie pamiętam. Ten strój jest wyśmienity. Dobra, teraz drugą twarz wam pokażę. O, uśmiechnięty Cassian. Jeżeli ta recenzja wam się spodobała, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. I trzymajcie się, cześć!